Co składa się na wyjątkowość lakieru? Ekstremalna wytrzymałość. Łatwa aplikacja za pomocą wałka, pędzla lub agregatu. Doskonała przyczepność. Najlepiej na bazie wody o łagodnym zapachu i szybkim utwardzaniu. Odporność na substancje chemiczne, środki dezynfekujące i czyszczące. Oraz oczywiście perfekcyjne wykończenie powierzchni również w macie. Wszystkie te właściwości zawarte w jednym produkcie. Czy to możliwe? Niezwykła siła lakierów 2K-Aqua firmy Brillux. Wypróbuj już teraz.